Hi, hello guys. Witam was ponownie. Witam was w kolejnym vlogu. I dzisiaj witam was z mojego pokoju, z mojej garderoby. Tak są wszystkie ubrania. Moje są akurat na dole, więc ich nie widzicie. I ten kadr jest dziwny. Muszę sobie koniecznie kupić tą przyssawkę do telefonu, bo jej nie wziąłem ze sobą. A tutaj mam perfekcyjnie okno i tak to mógłbym was mieć tak ładnie wysoko, a tak to jesteście tak nisko. E, dzisiaj jest... Czekajcie, mam... E, dzisiaj jest środa. Dzisiaj jest środa. E, mam jeden casting. Ogólnie dzisiaj pada chyba. Czekajcie. O kurwa, ale jest gorąco. Mhm. Ja ogólnie myślałem, że jest tak chłodno i deszczowo, ale znowu wizuale z okna, a temperatura mnie zmyliły, bo muszę się ubrać za jakieś, nie wiem, za chyba... Boże kochany, czemu jestem jakiś taki rozklejony dzisiaj? Za jakieś piętnaście minut muszę wyjść chyba. Albo dwadzieścia, no i muszę się ubrać, bo póki co jestem... Ogólnie jestem ubrany tak po domowemu. Japonki. Więc no i moim planem był long sleeve. Nowy long sleeve, który sobie kupiłem. Eee, I jortsy te moje czarne. No i teraz mi się trochę pokrzyżowały plany, bo w sumie jest teoretycznie ciepło. I się zastanawiam, czy się nie zagotuję. Ewentualnie mogę założyć ten drugi long sleeve. Mam dwie opcje. W ogóle tego jednego wcale nie wyciągałem, bo sobie kupiłem w końcu dwa, co wam pokazywałem na ostatnim vlogu, który by the way dalej nie jest zmontowany. Odbicie lustrzane, ale z firmy Core sobie kupiłem. I tutaj jest taki w paski, który mega mi się spodobał. I mega mi on siedzi do takiego vibe'u, takiej deszczowej pogody. Ale on jest troszeczkę grubszy w ogóle, let's open it, bo ja go nie otworzyłem nawet. Taki wiecie, basicek, ale fajny chyba. O, tak się prezentuje. Taki basicek w paski. Kurde, chyba mimo wszystko i tak go założę, bo mam opcję. Mogę założyć to, albo możemy założyć taki, który też jest z Cora. Taki bardzo, on jest mega cienki, nie wiem, czy to widać, ale on jest taki wręcz prześwitny. Mam jeszcze long sleeve z Blair, ale chciałbym założyć coś nowego. Więc no, ten vlog zaczyna się tak trochę messy, więc muszę się ubrać i, i zaraz wyjść tak naprawdę. Nie wiem, widzowie, które dzisiaj powinienem założyć, ale może założę ten, najwyżej się ugotuję. Więc ja się przebieram, ogarniam i lecę do agencji na casting. Mam ochotę dzisiaj pójść do tego miejsca z bajglami czy coś, więc może się tam wybiorę bezpośrednio po castingu. Więc wy idziecie ze mną. Let's go!
Yeah. Lustro jest mega brudne i tu jest słabe światło. Tak się, tak są kapcie, tak się prezentuje outfit. Założyłem sobie Onitsuki, jortsy z Amomento, ta bluzka z Kora. Ona w ogóle ma bardzo taki regular ten krój w sumie. Nawet trochę przez chwilę mam takie, czy bym nie wolał większej, ale w sumie nie no. Mogę mieć też coś trochę mniej baggy. I tak. Nie no, mega spoko. Przełamaniem jest moja super niebieska parasolka, dobra. Lecę, bo mam dziewięć minut i właśnie zaczęło padać, więc parasoleczka się przyda. Wziąłem iPada, wziąłem książkę, lecimy, let's go! Ogólnie nie spodziewałem się takiego deszczu. Jestem na dworzu trzydzieści sekund i już jestem mokry. Przysięgam. Wszystko pływa, a ja założyłem najbardziej płaskie buty na świecie. Więc tak, dotrę najwyżej mokry jak pies. Ale czekam i nie wiem, czy się nie spóźnię nawet. Okej, w sumie ten casting poszedł mega szybko, bo w sumie jest która piętnasta albo czternasta pięćdziesiąt, bo był też dość blisko. Fajne ciuchy. Nie no, ogólnie fajnie, szybko. Trochę mniej pada, więc spoko. Ja właśnie idę sobie. W sumie już jestem. Cały czas zapominam, że to jest tak blisko do e, Ugly Baker's Bagel. Coś takiego. Więc ja, let's go. Mam ochotę na bagla w sumie, więc może coś sobie wezmę. Oni ogólnie tu mają mega fajne. I właśnie nie wiem, czy chcę słodkiego, czy słonego. Kurde. Ale dobrze to wygląda, dobrze. To co to jest? Full of eggs. O, to też może być fajne. Ciasteczko. Tu jest co? Tu nawet nie wiem. A seaweed. Blueberry. Sweet red bean. Ten pretzel też wygląda super. To wygląda w ogóle mega super. Ale nie wiem, co to jest mocha burn. My ostatnio wzięliśmy tego i był pyszny i smakował jak taka pizzerka. Ale zaraz coś tu wybiorę dobrego. Okej, jestem tutaj i ogólnie oni tutaj co jakiś czas przearanżowują wnętrze, bo na górze są takie właśnie cztery pokoje, mm, a na dole te, a na dole jest po prostu tak zwyczajnie. I jestem sobie w takim z kanapami, szczerze, mega zajebiście to wygląda. Wziąłem w końcu tego bajgla jakiegoś z polewą. Nie doczytałem się, bo próbowałem znaleźć w internecie, co to jest za smak, ale wygląda dobrze. I do tego wziąłem matcha latte, bo mam postanowienie, żeby nie pić kawy, albo bynajmniej pić jej mniej. Mam też matchę i mogę robić w domu, ale stwierdziłem, że przyjdę tu. Wziąłem sobie książkę, aktualnie czytam Atomowe Nawyki i już przeczytałem w sumie No, z trzy czwarte. Mega spoko. Wziąłem sobie też iPada, żeby coś porobić. Ale póki tutaj jeszcze nie ma ludzi wokół mnie, to zrobię wam teścik. Końcowo nie zagrzałem się w tej koszulce, jak myślałem. Tu raz piłem matchę, też taką zwyczajną, tylko że nie na lodzie. I była całkiem dobra. Więc let's taste it. Jaka słodka. Jest to smaczne, ale jest tak słodkie, ale to tak słodkie. Plusem jest to, że czuć matchę, chociaż trochę. Czekajcie, tu mam jakieś powiadomienie. Czuć matchę chociaż trochę, ale jest tak cholernie słodkie, jest tak słodkie. Ale okej. I teraz czas na króla. Ogólnie jest mega ciepły talerz. Ale dobra, wziąłem sobie tym razem nawet sztućca. Czekajcie, może ja zrobię szerszy kadr. O. Profesjonalnie. Mam nadzieję, że to będzie taki trochę cynamonka vibe. Tak wygląda. Okej. Czyli on spod spodu, patrzcie, ja wam to pokażę. Miał takie coś, a w środku ma ser. Wy tego nie widzicie, ale ja to widzę. Może zaraz wam zrobię zbliżenie, o co mi chodzi. Ale w środku jest jakiś wypchany jakimś serkiem. Mega dobre, ale szczerze nie mam pojęcia, co to jest za smak. Jakiś słodki ser w środku? No jakby już taka bułeczka ze słodkim serem. A na dole chyba po prostu skrystalizowany jakiś karmel czy coś. Ale nie no, mega spoko. Dałbym temu tak, nie wiem, siedem na dziesięć. Matcha ogólnie też coś takiego. Jest dobra, ale jest tak słodka. Więc ja sobie teraz będę siedział. Mam w planach, czekajcie, bo gadam z pełną buzią. Mam w planach ogarnąć poprzedniego vloga, zmontować go. Bo nagrywanie nagrywaniem, ale jakoś to montowanie cały czas odwlekam. Żałuję trochę, że nie wziąłem MacBooka. A miałem wziąć, ale w ostatniej chwili go wyjąłem z plecaka, bo stwierdziłem, dobra, będę brać jeszcze laptopa tutaj do Azji. I wiem, że dużo łatwiej mi się montowało na MacBooku, bo kiedyś już montowałem jakieś tam pojedyncze rzeczy, czy tam jakieś do szkoły, czy coś, mm, na MacBooku i dobrze mi się to robiło, a na iPadzie się robi to troszeczkę ciężej, ale ja się nauczę. Więc to są vlogi, więc to nie musi być nie wiadomo co. Więc ja tutaj się rozgoszczę w tym pięknym, patrzcie. To zaraz wyżłopię całą tą matchę, więc ja się tutaj tak proszę pięknie rozgoszczę. Mega przyjemnie tu jest. I się biorę do roboty. Więc ja. Let's go.
Ogólnie przyznam wam, że siedzę tutaj już dość długo w sumie, nie wiem, ile ja tu siedzę, o kurde. Z prawie trzy godziny, dwie i pół godziny jakoś jestem tutaj i nie zmontowałem w zasadzie nic, z czego nie jestem jakoś zadowolony, ale to dlatego, że się okazało, że ja jednak tego materiału mam bardzo dużo i wciąż go nagrywam. I głównie w tym jest właśnie problem, bo mam tyle materiału, a mam włączone pobieranie z iCloud, czyli, Boże, pobieranie z iCloud, to, że wszystko zapisuje mi się na iCloud, więc teraz jak chcę to zmontować, to każdy poszczególny filmik musi się zgrać z tego iClouda. E, więc ogólnie to trwa wieczność, one niby się zgrały, ale się nie ładują, więc nawet te, które teoretycznie są już pobrane, wciąż mi nie działają i nie mogę nic z tym zrobić. Też w ogóle nie wiem, bo wychodzi, że w sumie tego materiału to ja mam na ki-, no nie wiem, na trzy vlogi, e, więc no, ale siedzę sobie tutaj i naprawdę jest tu tak cozy, jest tak przyjemnie. Zjadłem sobie, posiedziałem, przeczytałem za to trzy rozdziały książki, mm, poogarniałem jakieś inne rzeczy, no i w sumie siedziałem i czekałem, aż się pobierze to. E, myślałem, żeby też może spróbować zrobić miniaturkę, ale z drugiej strony, jak ja mam zrobić miniaturkę, jak ja nie wiem, co w danym vlogu będzie, więc myślę, że to jest i tak ta sprawa drugorzędna. Mm, liczę, że po prostu jak pójdę do e, apartamentu, gdzie teoretycznie ten internet jest dość dobry, bo tutaj korzystam z danych, e, to, że to się ruszy i będę mógł ogarnąć, bo na ten moment to ten film, tak jak wam chyba pokazywałem na poprzednim, albo nie pokazywałem, ale na ten moment e, moja składanka ma sto trzydzieści jeden minut, czyli dwie godziny ponad. No, byłby to, myślę, dość mocny vlog. Myślę, że powyżej trzydziestu minut nie chciałbym schodzić, tym bardziej jak są to gdzieś tam moje początki, to myślę, że najlepiej jakby ten vlog miał tak piętnaście dwadzieścia minut, żeby ludzie się mogli oswoić, zobaczyć, a, ale mam nadzieję, że jednak te vlogi gdzieś tam będą dla was jakimś komfortem i będą po prostu czymś miłym, fajnym, luźnym do oglądania. Ja bardzo, jako muzyka, ja bardzo sam lubię takie formaty, więc naprawdę mam nadzieję, że to wszystko pyknie fajnie. Mega dobrze mi się tu siedzi i naprawdę du-, bardzo dobrze się tu czuję, bo właśnie w moim apartamencie, teraz będę mówić głośniej, bo ta muzyka, mam wrażenie, że jest coraz głośniejsza. W moim apartamencie, na przykład tak jak dzisiaj pada, jest bardzo ciemno i też głównie po prostu nie mam aż takiego miejsca, żeby siedzieć, bo mogę siedzieć u siebie na łóżku piętrowym, ale jednak tam nie jest jakoś za wygodnie, e, a znowu w salonie na kanapie, tym bardziej jak ktoś jest w apartamencie, jakoś nie wiem. Więc myślę, że będę tutaj przychodzić, chyba że znajdę lepszą miejscówkę. Ale to, co jest ogólnie super w tej miejscówce, to właśnie jest to, że tu są na górze. Na dole jest jakby tak normalnie, że jest kasa, są te bajgle, e, i po prawo są takie typowe stoliczki obok siebie, a tu na górze są takie cztery pokoje.
E, I jestem w jednym z nich i teraz tak na przykład ten ma, jest cały w kanapach, drugi jest w stolikach i są dwa z takimi długimi stołami, też jak do pracy. Mm, Jest też taras i właśnie sklep, więc naprawdę miejscówka jest super. Więc no, chciałem tylko dać update. W zasadzie nie wiem, czy coś jeszcze dzisiaj będę robić. E, może pójdę do Olive Young, bo potrzebuję te naklejki na pryszcze. Więc no, e, i zobaczymy, co będzie później w sumie. Cieszę się, że tu przyszedłem, bo zawsze jest to coś innego, jest to, wiecie, inaczej się pracuje też w innym otoczeniu. E, I no i zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko z tym vlogiem pójdzie super. I tak. Ja w sumie nie wiem, pewnie za niedługo się będę zbierać, no bo tak jak mówię, siedzę tu już prawie trzy godziny. That's a lot. E, I no. I tyle. I tyle. Widzimy się później. W zasadzie wszedłem do mieszkania, przebrałem się, wziąłem sobie kurtkę przeciwdeszczową, żeby nie nosić parasolki. Mega ją lubię, kupiłem ją w Mediolanie, w Urban Outfitters chyba? Czy czymś takim, tak, ale była na promocji, jest wodoodporna i tu kratka, tu kratka brązowa, wszystko siedzi i lecę robić cardio. Tak, lecę robić cardio. A wy oczywiście lecicie ze mną. Mam prawie czterdzieści minut na siłownię. I to jest taki jedyny mankament, ale mimo wszystko, co to jest czterdzieści minut? W sensie, wiecie, no still lepsze to niż nic. Eee, I tak, więc jadę, chcę zrobić cardio i, i chcę zrobić cardio i później wrócę i sobie zrobię coś do jedzenia. Mam jeszcze trochę makaronu z wczoraj, więc coś wykombinuję. Dosłownie zaraz powinien być autobus teoretycznie, so yeah. Dobra, kończę, bo mi zaraz zaleje telefon. Hello, już jestem po siłce, umyty. Powiem wam, że te oddzielone prysznice to jest mega spoko rzecz, bo jestem umyty, świeżutki. Bo często wiecie, jak się wraca czy z biegania, czy z treningu do apartamentu, jeszcze się chce coś zjeść, w sensie do mieszkania, umówmy się. A to się nie ma siły, albo się po prostu już nie chce. I się tak usiądzie i żeby się zebrać, to jest ciężko. Tak to od razu po treningu wskakujesz, myjesz się, suszysz włosy. No ja nie dosuszyłem i w sumie tyle, więc, więc no. Jadę do mieszkania, muszę coś zjeść, bo tak naprawdę dzisiaj jadłem tylko śniadanie i bajgla, nie róbcie tak, tak się nie robi. E, więc muszę sobie coś zjeść E, ale mam jeszcze makaron z wczoraj i w ogóle jeszcze mam teraz, wziąłem sobie, bo kupiłem też w Olive Young. To są chyba moje ulubione te koniakowe. Chociaż to też pewnie nie jest jakieś najzdrowsze. Taki, to ma zero kalorii ogólnie niby. Czy tam nie jest, no tak. I tutaj akurat mam smak ananasowy, tego nie testowałem, ale mega je lubię. Bo są też w seven eleven, ale w seven eleven są takie bardzo płynne, a to są troszeczkę bardziej jak żelka. Ale są mega dobre, więc tak, czekam na autobus, wracam do siebie, a z wami widzę się pewnie jakiegoś innego dnia. Czy to jest autobus, którym mogę jechać? Chyba tak. Muszę s-, szybko sprawdzić. Bye. To jest chyba dumpling. Sara zgarnęła Tisa. A ja, my mamy takie jeszcze fajne te tagi. Graliśmy Rock, Paper, Scissors od Sherta i wygrała. Ale fajnie, fajnie. Można było sobie wybrać stąd i teraz pan zgrzewa. Cool. Ogólnie było całkiem fajnie. Sara zgarnęła Tisa, ja mam to i naklejki i wpiny. Spoko. O, pachnie takim tym. Boże, kadzidłem.
Grillem.
Witam, mamy piątek i dzisiaj jest piętnastego sierpnia i w ogóle to, co jest śmieszne, to to, że, w sensie śmieszne, to, że u nas też, czekajcie, że u nas też mamy dzisiaj święto i tutaj też jest święto, jakieś narodowe. Dokładnie jest to Dzień Wyzwolenia spod jakiejś tam okupacji japońskiej. Nie chcę tego naprawdę prze-, przekłamać, źle powiedzieć. Zgadałem się z Pawłem i przyjechaliśmy w tą okolicę, która się nazywa Bukchon. To jest bardzo w ogóle blisko, e, tego pałacu. Dosłownie teraz wam nie pokażę, ale tu jest ta góra. I idziemy sobie zobaczyć taką fajną, starą jakby dzielnicę. Taką, nie wiem, sprzed tam, nie wiem, trzystu czterystu lat po prostu budynki w ogóle. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Myślę, że nie będę za dużo nagrywać, więc tak luźno chciałem powiedzieć po prostu, co robię. I mimo, że założyłem ten mega cienki, naprawdę mega cienki, o, możecie zobaczyć. Long sleeve, który ostatnio kupiłem, to i tak teraz jak w sumie stoję, to jest mi mega gorąco. Ale tak, więc myślę, że będzie fajnie, mamy zamiar się gdzieś tutaj przejść. Ogólnie to też jest chyba dużo fajnych kawiarni w ogóle, więc w sumie zobaczymy, co będziemy robić i... I tak, nie wiem, co mam tu więcej w sumie mówić.
Plan jest się przejść po prostu i później Paweł coś mówił o jakimś moście, więc ponagrywam wam może jakieś wstawki, ale wątpię, że będę się odzywać słownie, więc e, enjoyujcie widoki i widzimy się później, a dla was to pewnie za kilkanaście sekund. Thank you so much. A, dobra. <laughs> Już, już wychodzę. O, faktycznie ma... No.
Dodatkowe dostaliśmy kimchi.
No bo żeśmy zjedli.
No.
Jesteśmy u babki z Netflixa, robimy testa. Ale kluski fajnie wyglądają.
No bo ręcznie robione. Kimchi bardzo dobre. Nie no, najlepsze jak jadłem tutaj.
Nie, spoko jest. Nie jest za ostre.
No.
Ja zaraz tego pieroga bym chciał jakoś spróbować, ale...
Jeszcze gorący jest.
No właśnie. Mistrzem jedzenia pałeczkami nie jestem.
Ale to jest w ogóle te, ten makaron jest strasznie śliski. Czuję to.
Weź to nabierz, bo to teoretycznie powinniśmy jeść tak. Właśnie najlepiej byłoby nabierać, tylko że on się wyślizguje.
No.
Nabierać i pić. Ale... Ba. No i dobry ten makaron.
No, mięciutki taki strasznie. Czuć, że on jakiś ryżowy jest, nie?
Ale właśnie nie jest tak typowo ryżowy, bo taki ryżowy to mi się kojarzy taki przezroczysty.
Nie. No i on jest typowo ryżowy, jest jeszcze miększy taki.
Ale sama zupa ma smak taki właśnie tych wodorostów, taki bardzo delikatny jest ten bulion. Ja chyba będę spróbuję tego. Ile to jest tych pierogów? Tylko dwa?
Właśnie taki jakby trochę seafood, tak, ale tak leciutko. Więc ja to lubię, bo jak jest za dużo tego smaku rybnego, to mi nie pasuje.
No. Uwaga, taste pieroga. Tylko że ciekawe jak gorący jest. Dobry, ale mega delikatny. Bardzo delikatny.
Spróbuję.
Wąchaj się nie alkohol.
No nie.
Więc dobre, polecamy babkę z Netflixa. Jak jesteście, to możecie przyjść. I tanio. Ile? siedem tysięcy?
osiem chyba.
No to styl, to jest...
No, czyli dwadzieścia tam jakieś pięć złotych.
No dobry ten pierożek. Pierożki są zawsze...
To jest chyba ten. E, ten taki corny, nie pamiętam, jak to się nazywa. E, no kukurydziany taki coś, te napoje takie mają tutaj.
A. Przecież myślę, że same pierożki wziąć też spoko, bo są dobre. Szkoda, że tylko dwa. Myślałem, że cztery będą. Ale ten makaron też spoko. Ja wziąłem... A, ty wziąłeś tego z kimchi. To jest chyba to samo w środku, co to kimchi tu, nie?
Tylko mniejsze, jakby bardziej pocięte. Trochę mięsa też ma.
Ma? Nie, kimchi? Kimchi na pewno nie ma.
No.
Czy ma?
Ale ma też trochę mięsa. Albo to ser jakiś?
To się raczej to z kimchi nie powinno mieć chyba mięsa, ale...
No zobacz sobie. To jest chyba ser.
O Jezu, jakie gorące.
Nie, to tofu. Tofu, no. Może nie do nas, ale co.
Wiecie, no. Trzeba jakieś inne jeszcze wyszukać.